Świat się zmienia. Kultura globalna, którą odziedziczą nasze dzieci, będzie zdecydowanie odmienna. Raport o zmianie sytuacji demograficznej świata.
According to research, in order for a culture to maintain itself for more than 25 years, there must be a fertility rate of 2.11 children per family.
Według badań, aby kultura utrzymała się przez więcej niż 25 lat, wskaźnik narodzin musi wynosić 2,11 dziecka na rodzinę.
With anything less, the culture will decline.
Jeśli będzie mniejszy, kultura upadnie.
Historically, no culture has ever reversed a 1.9 fertility rate.
Z historii świata wiemy, że żadna kultura nie zdołała podwyższyć wskaźnika narodzin, jeśli był on na poziomie 1,9.
A rate of 1.3, impossible to reverse, because it would take 80 to 100 years to correct itself, and there is no economic model that can sustain a culture during that time.
Wskaźnik na poziomie 1,3 uniemożliwia odwrócenie tej tendencji, gdyż zajęłoby to od 80 do 100 lat, a nie istnieje żaden model ekonomiczny, który wytrzymałby ten okres.
In other words, if two sets of parents each have one child, there are half as many children as parents.
Inaczej mówiąc, gdy dwie pary rodziców mają po jednym dziecku, jest o połowę mniej dzieci niż rodziców.
If those children have one child, then there are 1/4 as many grandchildren as grandparents.
Jeżeli te dzieci mają jedno dziecko, jest 4 razy mniej wnucząt niż dziadków.
If only a million babies are born in 2006, it's hard to have 2 million adults enter the workforce in 2026.
Jeżeli tylko milion dzieci urodziło się w roku 2006, trudno jest mieć 2 miliony dorosłych wchodzących w wiek produkcyjny w 2026 roku.
As the population shrinks, so does the culture.
Jeśli kurczy się populacja, w konsekwencji upada również kultura.
As of 2007, the fertility rate in France was 1.8, England 1.6, Greece 1.3, Germany 1.3, Italy 1.2, Spain 1.1.
W 2007 roku wskaźnik narodzin we Francji wynosił 1,8, w Anglii 1,6, w Grecji 1,3, w Niemczech 1,3, we Włoszech 1,2, w Hiszpanii 1,1, w Polsce 1,26.
Across the entire European Union of 31 countries, the fertility is a mere 1.38.
W całej Unii Europejskiej w 31 krajach wskaźnik narodzin wynosi 1,38.
Historical research tells us these numbers are impossible to reverse.
Badania historyczne mówią nam, że tych liczb nie da się odwrócić.
In a matter of years, Europe as we know it will cease to exist.
Jest tylko kwestią czasu, kiedy Europa, jaką znamy, przestanie istnieć.
Yet the population of Europe is not declining.
Ale populacja Europy nie zmniejsza się.
Why?
Dlaczego?
Immigration.
Imigracja.
Islamic immigration.
Imigracja islamska.
Of all population growth in Europe since 1990, 90% has been Islamic immigration.
Z całego wzrostu populacji w Europie od 1990 roku aż 90% była spowodowana imigracją islamską.
France, 1.8 children per family.
Francja 1,8 dzieci na rodzinę.
Muslims, 8.1.
Muzułmanie we Francji 8,1 dzieci na rodzinę.
In southern France, traditionally one of the most populated church regions in the world, there are now more mosques than churches.
Na południu Francji, tradycyjnie najbardziej zaludnionego na świecie regionu Kościoła, jest teraz więcej meczetów niż kościołów.
30% of children ages 20 and younger are Islamic.
30% dzieci w wieku do lat 20 to muzułmanie.
In the larger cities such as Nice, Marseille, and Paris, that number has grown to 45%.
W dużych miastach takich jak Nicea, Marsylia, Paryż ten wskaźnik wzrósł do 45%.
By 2027, 1 in 5 Frenchmen will be Muslim.
Do 2027 roku 1 na 5 Francuzów będzie muzułmaninem.
In just 39 years, France will be an Islamic republic.
W ciągu zaledwie 39 lat Francja będzie republiką islamską.
In the last 30 years, the Muslim population of Great Britain rose from 82,000 2.5 million, a 30-fold increase.
W ciągu ostatnich 30 lat populacja muzułmanów w Wielkiej Brytanii wzrosła z 82 tysięcy do 2,5 miliona. Wzrost 30-krotny.
There are over 1,000 mosques, many of them former churches.
Jest tam więcej niż 1000 meczetów, z których wiele było kiedyś kościołami.
In the Netherlands, 50% of all newborns are Muslim, and in only 15 years, half of the population of the Netherlands will be Muslim.
W Holandii 50% wszystkich noworodków to dzieci muzułmanów. W ciągu niespełna 15 lat połowa populacji Holandii będzie muzułmańska.
In Russia, there are over 23 million Muslims.
W Rosji jest ponad 23 miliony muzułmanów, to 1/5 Rosjan.
That's 1 out of 5 Russians. 40% of the entire Russian army will be Islamic in just a few short years.
40% całej rosyjskiej armii w ciągu kilku lat będzie muzułmańska.
Currently in Belgium, 25% of the population and 50% of all newborns are Muslim.
Obecnie w Belgii 25% populacji, 50% wszystkich noworodków to muzułmanie.
The government of Belgium has stated 1/3 of all European children will be born to Muslim families by 2025, just 17 years away.
Rząd Belgii oświadczył, że do 2025 roku 1/3 wszystkich dzieci europejskich będzie rodziła się w rodzinach muzułmańskich. To już za 17 lat.
The German government, the first to talk about this publicly, recently released a statement saying, "The fall in the German population can no longer be stopped.
Rząd niemiecki, który pierwszy zaczął o tym mówić, ostatnio wydał oświadczenie. Spadek niemieckiej populacji nie może być już zatrzymany.
Its downward spiral is no longer reversible.
Jego spiralny spadek nie może być odwrócony.
It will be a Muslim state by the year 2050.
Będzie to muzułmański kraj do 2050 roku.
Muammar al-Gaddafi of Libya said, "There are signs that Allah will grant victory to Islam in Europe without swords, without guns, without conquest.
Muammar Kaddafi, przywódca Libii, mówi: są znaki, że Allah da zwycięstwo islamowi w Europie, bez użycia mieczy, bez broni, bez podboju.
We don't need terrorists.
Nie potrzebujemy terrorystów, samobójców z materiałami wybuchowymi.
We don't need homicide bombers. The 50-plus million Muslims in Europe will turn it into a Muslim continent within a few decades."
Ponad 50 milionów muzułmanów w Europie zmieni ją w kontynent muzułmański w ciągu kilku dekad.
There are currently 52 million Muslims in Europe.
Obecnie w Europie jest 52 miliony muzułmanów.
The German government said that number is expected to double in the next 20 years to 104.
Rząd niemiecki stwierdził, że należy się spodziewać podwojenia tej liczby w ciągu następnych 20 lat, tak że osiągnie ona 104 miliony.
Closer to home, the numbers tell a similar story.
Przejdźmy do Ameryki. Liczby są podobne.
Right now, Canada's fertility rate is 1.6, nearly a full point below what is required to sustain a culture.
Obecnie wskaźnik urodzin w Kanadzie wynosi 1,6. Prawie 4 punkty poniżej granicy potrzebnej do podtrzymania kultury 2,11.
And Islam is now the fastest-growing religion.
Islam jest teraz najszybciej rozwijającą się religią.
Between 2001 and 2006, Canada's population increased by 1.6 million, 1.2 of those immigration.
Między 2001 a 2006 populacja Kanady wzrosła o 1,6 miliona, z czego 1,2 miliona stanowią imigranci.
In the United States, the current fertility rate of American citizens is 1.6.
W USA obecny wskaźnik narodzin dla obywateli amerykańskich wynosi 1,6.
With the influx of the Latino nations, the rate increases to 2.11, the bare minimum required to sustain a culture.
Dodając napływ ludności latynoamerykańskiej, wskaźnik wzrasta do 2,11. To zaledwie minimum potrzebne do utrzymania kultury.
In 1970, there were 100,000 Muslims in America.
W 1970 roku było 100 tysięcy muzułmanów.
Today, there are over 9 million.
Dziś jest ich ponad 9 milionów.
The world is changing.
Świat się zmienia.
It's time to wake up.
Czas się obudzić.
Years ago, a meeting of 24 Islamic organizations was held in Chicago.
3 lata temu w Chicago odbyło się spotkanie 24 organizacji islamskich.
The transcripts of that meeting showed in detail their plans to evangelize America through journalism, politics, education, and more.
Materiały z tego spotkania szczegółowo przedstawiają plany ewangelizacji Ameryki, m.in. przez prasę, politykę, edukację itd.
They said, we must prepare ourselves for the reality that in 30 years there will be 50 million Muslims living in America.
Mówią, musimy przygotować się na sytuację, że w ciągu 30 lat będzie ponad 50 milionów muzułmanów żyjących w Ameryce.
The world that we live in is not the world in which our children and grandchildren will live.
Świat, w którym żyjemy, nie będzie tym samym, w którym będą żyły nasze dzieci i wnuczęta.
The Catholic Church recently reported that Islam has just surpassed their membership numbers.
Kościół katolicki ogłosił niedawno, że islam właśnie wyprzedził go pod względem liczebności.
Some studies show that at Islam's current rate of growth, in 5 to 7 years, it will be the dominant religion of the world.
Niektóre badania pokazują, że z obecnym wskaźnikiem rozwoju islam w ciągu 5-7 lat będzie dominującą religią na świecie.
As believers, we call upon you to join the effort to share the gospel message with the changing world.
Jako wierzący wzywamy Cię do włączenia się w wysiłek dzielenia się Ewangelią ze zmieniającym się światem.
This is a call to action.
Jest to wezwanie do działania.